Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Każdego dnia zgłasza się do mnie od trzech do pięciu osób, które są świeżymi trenerami i dopiero chcą zacząć w ogóle pozyskiwać nowych klientów, jakichkolwiek klientów. I w tym samym czasie widzisz na swojej siłowni trzech do dwudziestu innych trenerów, którzy mają klientów, czasami nawet zapełnione grafiki, pomimo tego, że nie mają zbyt dużego doświadczenia, pomimo tego, że mają dwadzieścia lat, pomimo tego, że są trenerami od pięciu miesięcy, przykładowo, okay? Prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy na skrajnie, skrajnie, skrajnie konkurencyjnym, zapełnionym oraz przesyconym rynku. I ja, i ty jesteśmy na skrajnie nasyconym, przesyconym rynku. Tak szybko jak ty zobaczysz sukces w tym, co robisz, inni ludzie już będą pędzić na złamanie karku, aby skopiować dokładnie to, co zrobiłeś, tworząc w ten sposób reakcję łańcuchową. Szczególnie jeśli widzisz w tym sukces już od kilku lat i wydaje ci się, że opieranie się na stałej bazie klientów z poleceń jest idealnym rozwiązaniem. Prawda jest taka, że większość z nas w jakimś stopniu jest częścią tego łańcucha, wzorując się na kimś podobnym, na kimś innym, podobnym, kto w ogóle odniósł sukces, robiąc podobne rzeczy do tej osoby. Czyli mamy jakiegoś mentora, mamy jakąś osobę, może nawet nie mentora, mamy osobę po prostu, na której się wzorujemy, której sukces zobaczyliśmy, który sukces nas zainspirował, z tego powodu staliśmy się jej konkurencją. Więc teraz ta osoba musi dzielić swoje pieniądze z nami, de facto. I ty, i ja, wszyscy mamy jakichś mentorów lub przynajmniej osoby, które były dla nas wzorem, kiedy zaczynaliśmy, i to wszystko powoduje w praktyce, że rynek staje się ogromnie konkurencyjny, ogromnie konkurencyjny. I fajnie jest być inspiracją dla innych, fajnie jest być tą osobą, która teraz wygrywa, fajnie jest być tą osobą, która ma, ma te polecenia, ma zapełniony grafik z poleceń, nie wydaje nic na reklamę, ale tak się to zwykle kończy. I to jest normalne. I zaraz przejdziemy do tego, dlaczego to jest normalne i jak można temu zaradzić, dlaczego to jest normalne, ale jakby zatrzymam się na chwilę na tym slajdzie, bo prawda jest taka, że załóżmy, że jesteś teraz trenerem i korzystasz głównie z poleceń, bo masz dużo doświadczenia, bo masz dużo klientów z przeszłości, bo jesteś trenerem od x lat i tak dalej, i tak dalej. Zauważ, co się dzieje dookoła ciebie. Zauważ, ilu nowych trenerów jest, zauważ, ile nowych studiów treningowych powstaje, zauważ, jak, w jakim tempie rozwija się branża fitness przez ostatni rok. Zauważ to przede wszystkim i zastanów się teraz nad tym, na ile te polecenia będą skuteczne za następne trzy lata, jeśli ta branża dalej się będzie tak rozwijała. Za ile one będą skuteczne nawet za następne pół roku, tak naprawdę. I ile osób tak naprawdę będzie przychodziło typowo z tych poleceń. I teraz ja zanim powiesz, że okej, ty masz doświadczenie, osoby z poleceń są zaufane i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj o tym, że czym więcej osób jest na rynku, tym więcej osób się reklamuje. Czym więcej osób się reklamuje, tym więcej osób będzie zdobywać zaufanie potencjalnych klientów i tym więcej osób równocześnie będzie zdobywać zaufanie twoich potencjalnych klientów z poleceń, którzy to tobie mają teoretycznie zaufać. Ale oni widzieli innego gościa w sieci, który obejrzeli parę jego jakichś tam rolek, może sobie zobaczyli reklamę, może obejrzeli jakiś jego film na YouTubie, postanowili im zaufać, skorzystali z jego usług. Nie masz klienta, okej? I tak będzie się działo i to będzie coraz bardziej, coraz bardziej postępowało, więc jakby czym większa będzie konkurencja, tym więcej twoich klientów, którzy mają do ciebie przyjść teoretycznie z tych poleceń, będzie tak naprawdę w praktyce podkradanych, ok? I oni będą korzystać z usług innych osób, więc w ten sposób to wygląda. I to jest taki wykres, który idealnie obrazuje, jak wygląda stosunek twojego biznesu do konkurencji na rynku. Da się to rozwiązać, powiem też na końcu, w jaki sposób i jak ja to rozwiązuję, jak inni mogą to rozwiązać, jak ja to będę robił i jak ja to robię u swoich klientów i będziemy to robić u swoich klientów również.
A, lub będę robił u ciebie, jeśli właśnie będziesz moim klientem, bardziej o to mi chodziło. Natomiast to jest taki wykres, który przedstawia sukces. Czym wyżej, tym mamy większy sukces, czym bardziej dalej w czas, no to mamy czas po prostu. I konkurencja na rynku to jest to czerwony graf. Czym większa jest ta konkurencja, ona rośnie, rośnie, rośnie. Ty na ten moment masz pik sukcesu, fajnie to idzie, jest ok, jesteś zadowolony, zarabiasz załóżmy ileś tam tysięcy miesięcznie. Masz jakiś tam sukces po prostu, jesteś zadowolony ze swojej kariery, tego jak to przebiega. I nagle konkurencja staje się tak ogromna, że ona w końcu przebija twój sukces i twój sukces zaczyna jeszcze bardziej, bardziej gwałtownie i jeszcze szybciej spadać, bo konkurencja staje się jeszcze, jeszcze większa. To jest, to jest całkowicie normalne zjawisko, bo teraz zauważ, co się dzieje. Jeśli, jeśli ja zobaczę, jeśli ja chcę zostać trenerem i zobaczę, że jest dziesięciu różnych innych trenerów młodych w moim mieście, którzy zarabiają bardzo dobrą kasę, to ja powiem, kurde, jeśli oni dali radę, ich dziesięciu dało radę, to ja też dam radę. I czy dam radę, czy nie dam rady, niezależnie od tego, jak będę sobie radził, nawet jeśli będę sobie radził źle, już jestem dla nich konkurencją. Już podkradam ich pewnych klientów, już pewne osoby, które są moimi klientami, nawet jeśli mam ich mało, one mogą być klientami tych osób. Więc de facto robię im konkurencję. To jest normalne? To jest normalne, ale jeszcze większą, jeszcze bardziej będzie musiał się dzielić z resztą rynku w praktyce. W praktyce tak to wygląda, więc jakby należy o tym pamiętać, że czym większa jest ta konkurencja, tym bardziej twój biznes będzie spadał. I tak to po prostu wygląda. Jakby da się wygrać z konkurencją, ale nie o tym teraz. Teraz przedstawię ci, jak to wygląda i jak to wygląda w dziewięćdziesięciu procentach biznesu tak naprawdę. Stajesz się po prostu kolejną, zwykłą opcją i tyle. Jakby ludzie nie zwracają uwagi nawet na twoje doświadczenie tak bardzo. Uwierz mi, że ludzie bardziej, ludzie będą bardziej skłonni, w większości, ja nie mówię, że wszyscy, bo okej, ja powiem, że, że są wyjątki i tak dalej, ludzie będą bardziej skłonni zaufać osobie, która ma, nie wiem, dużo followersów, ma trochę contentu, ma dobre reklamy, wszystko wygląda profesjonalnie, jest przejrzysta, transparentna w social mediach, niż osobie, która powie, o, ja nie potrzebuję mieć Instagrama, bo ja mam dwadzieścia lat doświadczenia. Kurwa, to, to jak ludzie mają ci zaufać? No sorry, taka prawda. Jakby to jest najbardziej idiotyczne tłumaczenie. Nawet jeśli aktualnie masz sporą ilość klientów z poleceń, to wybór staje się powoli ogromny. Okay? I wiem, teraz powiesz pewnie, że przecież masz duże doświadczenie, jeśli oczywiście w ogóle masz, bo jeśli go nie masz, no to tak naprawdę to nie, nie będzie dla ciebie dźwignią w ogóle, że masz duże doświadczenie, znają cię w całym mieście. Problem jest jednak taki, że ci młodzi, młodzi trenerzy z zapełnionymi grafikami, oni idą z duchem czasu. Oni cię bardzo szybko, bardzo szybko wyprzedzą, cię po prostu zdepczą, jeśli nie będziesz szedł również z duchem czasu. To jest film głównie przeznaczony dla trenerów, którzy są trochę starsi lub mają większe doświadczenie, ale i również dla tych młodych, więc żebyś wyciągnął, wyciągnęła z tego naukę, co możesz zrobić na przyszłość i jaką drogą możesz iść, lub nawet jeśli nie masz dużego doświadczenia, jaką drogą możesz iść, żeby uniknąć tych błędów. Więc osoby, które idą z duchem czasu, one cię po prostu zdepczą po drodze i cię przemielą. Sam mam u siebie osoby w wieku dziewiętnastu do dwudziestu pięciu lat, czyli bardzo młode osoby, które mają mniej niż rok doświadczenia, mają zapełnione po brzegi grafiki i pracują na stawkach sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt czy nawet dwieście złotych za trening, to jest zależne od miasta, ale, ale pracują na takich stawkach, ok?
I te osoby, one korzystają z tego, co dzisiaj jest najskuteczniejszą drogą, czyli social mediów, odpowiednich reklam, budowania marki osobistej. Może nie tak bardzo tworzenia kontentu, bo to nawet nie o to chodzi. Po prostu z reklam, odpowiednich lejków, mają odpowiednie umiejętności sprzedażowe, bazują na tym, co naprawdę się sprawdza w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Szukają dróg na skróty, czyli do tego, żeby rozwinąć swoją karierę w pół roku, a nie przez następne pięć lat ją rozwijać i na końcu rozwijać ją drogą poleceń, a na końcu okaże się, że i tak konkurencja cię wypierdzieli w dupę, że tak powiem. No bo taka jest prawda. Jakby bądźmy szczerzy. Okej, możesz rozwijać tą karierę przez pięć lat drogą poleceń i fajnie i super, może będziesz miał te polecenia, ale potem ani się obejrzysz, że się okaże, że nagle polecenia ci odejdą, nagle pojawią się inni trenerzy i będziesz się zastanawiać, kurde, to te pięć lat budowałem i ci ludzie jednak nie są tacy lojalni. No tak może być i tak prawdopodobnie będzie. I nie zrozum mnie źle, jakby polecenia są super jako dodatek. Nie chcę, żeby ten film źle wybrzmiał. Chodzi o to, że polecenia, moim zdaniem polecenia są naj, to jest najlepsza sprzedaż, jaka może być. To są najlepsze sprzedaże, jakie mogą być. Ja miałem, mam sporo osób z poleceń i jak przychodzi do mnie osoba z polecenia, to to jest, to, to nawet nie musisz mieć żadnych umiejętności sprzedażowych, po prostu jest jak kasjer w Biedronce. Przychodzi, płaci, tyle. Odpowiada ewentualnie na kilka pytań. Więc jakby jeśli pozyskujesz klientów na większej skali, na przykład z tak zwanego zimnego ruchu, no to prawda jest taka, że musisz mieć jakieś umiejętności sprzedażowe, musisz coś sobą, jeśli chodzi o tą sprzedaż, reprezentować, musisz mieć ewentualnie jakiś system marketingowy i tak dalej, i tak dalej, żeby to miało ręce i nogi. Jeśli masz osoby z polecenia, nie musisz im w ogóle sprzedawać. Jakby to jest częsty też taki błąd poznawczy, kiedy przychodzą do mnie osoby, które mają same osoby z polecenia i mówią, mi idzie zajebiście sprzedaż, ja wszystkie konsultacje, które mam treningowe, domykam dziewięćdziesiąt procent. I mam wszystkie osoby, które tak mówią, <laughs> że domykają dziewięćdziesiąt procent konsultacji sprzedażowych, są wszystkie osoby, które mają osoby z poleceń. Ja wtedy pytam, ok, ale jakby ci potencjalni klienci są oni z reklam, z jakichś poleceń? No polecenia, polecenia głównie. Stary, powinieneś domykać sto procent. <laughs> Jakby, jeśli ktoś kiedyś sprzedawał na poleceniach, to wie, jak to jest proste. Ale nie dasz rady opierać na nich swojego biznesu długoterminowo. Po prostu polecenia są super, są zajebiste, korzystaj z nich tyle, ile możesz, ale nie dasz rady długoterminowo opierać na nich biznesu, nawet jeśli do tej pory to robiłeś. Okay? I sam widzisz, co dzieje się teraz. Konkurencja zaczęła po prostu wyrastać jak grzyby po deszczu przenośni. Każdy robi kurs na trenera, próg wejścia jest bardzo niski, bo są osoby, które robią po prostu internetowy kurs za, nie wiem, sto złotych i wydrukują sobie certyfikat. To też jakby działa, więc jakby próg wejścia jest bardzo niski. Jest bardzo, bardzo, bardzo niski. I to samo dzieje się, dokładnie to samo dzieje się w mojej niszy agencyjnej. Co źle? Nie uważam tak, bo dzięki temu poziom będzie coraz wyższy, ale przetrwają tylko ci, którzy się dostosują, którzy będą robić najwięcej roboty, którzy będą najbardziej pracowici, którzy nie dadzą za wygraną i tak dalej, i tak dalej. I którzy nie będą opierać się tylko na poleceniach. Nie wyobrażam sobie opierać się tylko na poleceniach. Ostatnio ktoś napisał pod moim postem, jak ustawić Instagram jako trener personalny, że dobry trener nie musi mieć Instagrama.
Owszem, jakby są pewne zawody, są pewne zawody, branże, w których jesteś typowo, pracuj, pracujesz typowo jako osoba z zaplecza. I teraz jeśli jesteś w branży, w zawodzie, gdzie... Znaczy, po pierwsze to jest totalne głupstwo. Jak ja, jest, ja jestem w biznesie online, to ja nie mam tak, że pozyskam trzech klientów tego miesiąca, ja mam zapełniony grafik. Jak ktoś ci pisze w mailu, że o, jeszcze przyjmę trzech klientów tego miesiąca, to raczej traktuj to jako żart i raczej to w ten sposób nie działa. To jest jakby użycie takiego urgency, że ty masz jak najszybciej podjąć działanie, żeby po prostu umówić tam rozmowę przykładowo, ale jakby chodzi o to, że ja nie jestem ograniczony, więc czy, po co ja mam się sztucznie ograniczać i korzystać tylko z poleceń? Jaki jest w ogóle tego sens? Okay? Jeśli są zawody czy branże, w których pracujesz z zaplecza i w których masz sieć poleceń i który bierze od klienta sto tysięcy złotych przykładowo, bo dostarczasz jakąś high-endową usługę, jakąś bardzo dużą usługę i tak dalej, i tak dalej, to spoko, to to jest super, bo jakby faktycznie, faktycznie to działa, faktycznie nie potrzebujesz mieć reklam i tak dalej, i tak dalej. Ale w biznesie usługowo-coachingowym, w którym ty pozyskujesz klientów, ty obsługujesz klientów, ty jesteś całą wartością tego biznesu, ty jesteś wszystkim w tym biznesie. Jaki ma to sens? Jaki ma sens ukrywanie się w dziupli, żeby znało cię dziesięć osób, jak możecie znać dziesięć tysięcy osób? Jaki ma to logiczny, jakie ma to logiczne wytłumaczenie? Hej, jestem zajebistym trenerem, kup ode mnie. Podchodzisz do lustra i, i co? Mówisz i próbujesz sam sobie sprzedać, jakby to nie ma logicznego sensu. To nie ma w ogóle logicznego sensu, bo co z tego, że wyprodukuję, co z tego, że ja wyprodukuję najlepszą rakietę kosmiczną, lepszą niż Elon Musk, skoro ona nigdy nie wyleci na orbitę. Albo lepiej, skoro nikt nigdy nie dowie się, że ona w ogóle istnieje, że coś takiego zbudowałem. To spoko, mogę budować to dla siebie, jakby czemu nie? Ale jeśli nikt się o tym nie dowie, to jaki ma, jaki ma to do cholery sens? Co z tego, że stworzę buty lepsze od Nike'a, skoro tylko ja w nich będę chodził? Albo nie, stwierdzę, że, że będę chodził w nich tylko po domu, bo boję się, że ktoś je zobaczy. Idealna analogia, prawda? Co z tego, że będę najlepszym trenerem na świecie, skoro wie o tym pięć osób? Skoro wie o tym rzesza osób, dwudziestu z poleceń. Co z tego? Co ci to da przyszłościowo? Okay? Jakby jaki ma to, jaki ma to przyszłościowo sens? Więc jeśli naprawdę korzystasz na ten moment tylko i wyłącznie z poleceń, musisz zacząć myśleć po prostu przyszłościowo i nie mówię tego, żeby zrobić ci na złość, ale jeśli korzystasz tylko z poleceń na ten moment i na tym opierasz całkowicie swój biznes, nie masz żadnego innego źródła pozyskiwania klientów, twierdzisz, że Instagram jest zły, social media są złe, reklamy są złe, to jest złe, budowanie marki osobistej to jest B, nie chcę się pokazywać w internecie i tak dalej, i tak dalej. Obudzisz się z ręką w nocniku za kilka lat. I możesz teraz nie posłuchać tego małolata, tego dzieciaka i tak dalej. Spoko, wspomnisz moje słowa za kilka lat. To jest jakby tyle, co chcę przekazać w tym filmie. Bo wiem, co się dzieje, wiem, co się dzieje też na zagranicznym rynku, jak to tam wygląda, jak to wyglądało. Podobne schematy dzieją się teraz u nas w Polsce. Podobnie to wygląda aktualnie w Polsce. Aktualnie konkurencja staje się tak ogromna, że naprawdę, naprawdę pewne osoby będą mieć tarapaty. Więc nie bądź po prostu w grupie tych osób, po prostu bądź w grupie tych lepszych, uprzywilejowanych osób, które, o tak, te osoby w wieku dziewiętnastu do dwudziestu pięciu lat mają zapełnione grafiki, latają, robią treningi po sto pięćdziesiąt dwieście złotych i mają zajebiście.
Bądź w grupie tych osób. To tyle na ten film. Jeśli jesteś trenerem personalnym, trenerem online, właścicielem studia treningowego, to śmiało możesz zarezerwować rozmowę z pierwszego, bodajże pierwszego linku w opisie. Sprawdzimy podczas tej rozmowy, czy jestem w stanie Ci pomóc w tym, co chcesz osiągnąć, jeśli chodzi o rozwój swojego biznesu. Jeśli będę w stanie, przedstawić Ci, jakby to mogło wyglądać i możemy podjąć oczywiście współpracę. Więc jakby jeśli chcesz, no to spoko, możesz rezerwować. Jeśli nie, to oczywiście nakieruję Cię wtedy w odpowiednią stronę. Nie jest to nic zobowiązującego. W takim razie dziękuję za oglądanie tego filmu i co? I do następnego. Miłego dzionka. Hej!